Ciszę uśpionego podwórka rozdziera nagle głos radia. Na tym kończymy szósty dziennik Radia Brytyjskiego w języku polskim. Usłyszą nas Państwo znowu o godzinie pierwszej piętnaście czasu środkowoeuropejskiego. Przez chwilę nie wiem, gdzie jestem. Kilka głuchych, poczwórnych uderzeń toczy się po podwórku. Londyn. Skończył się dziennik polski o jedenastej piętnaście. Tubalny głos mówi: Ici Londres, voici notre... Zaraz po polskim jest komunikat francuski. Ktoś zawadził o koniec polskiego. Słyszę jeszcze: Russie, les troupes russes, après avoir brisé la résistance allemande dans le secteur au nord du Bielogrod, avancent sur... Ci zawsze idą naprzód. Spałem źle. Do późnej nocy słuchałem wszystkich możliwych komunikatów alianckich z Londynu. Ktoś od strony podwórza nie żałował głośnika. Widocznie chory na splin okupacyjny. Nad ranem z ciężkiego półsnu obudziło mnie pianie koguta. Uwieszony w klatce przy jakimś oknie symbol Francji obwieszczał świt. Czekałem, czy nie rozlegnie się gdzieś ryk krowy, <laughs> ale nie. W tym Paryżu czwartego roku nowej ery wszystko możliwe. Ludzie hodują w śródmieściu króliki, kaczki, indyki, kury i gęsi, a pogoń za zbiegłym drobiem nie jest rzadkością, nawet na wielkich bulwarach. Metrem przewozi się kozy. Kartofle odważa się na automatycznych wagach na dworcach kolejki podziemnej. W mniejszych hotelach wiszą napisy: hodowanie drobiu w pokojach wzbronione. Jak za czasów Boileau i Le Roi Soleil. Drzemię. Zaterkotał budzik. Jestem zdenerwowany. Jak uda mi się dojść do kasy przed piątą? Wypijam kawę, skręcam papierosa i dwadzieścia minut przed piątą wyślizguję się z hotelu. Przeskoczyłem na drugą stronę ulicy i przemykałem pod murem. Na rowerach przejechało dwóch policjantów, ale nie zauważyli mnie. Z godziną policyjną nie ma żartów.
Cicho i wolno doszedłem do miejsca, gdzie zaczyna się ustawiać ogonek. I nie byłem pierwszy, byłem już tylko dwunasty. Ci przede mną to zawodowcy. Sypiają gdzieś na samym dworcu, w im tylko znanych miejscach, wśród stosów wózków bagażowych, w jakichś załamaniach murów. Zarabiają w ten sposób, biorąc od biletu sto pięćdziesiąt do dwieście franków. Licząc przeciętnie trzy bilety dziennie, mają około dwadzieścia tysięcy franków miesięcznie, czyli tyle, ile dyrektor wielkiej fabryki, plus cały dzień wolny, bo kasy otwierają o siódmej rano i kto jest pierwszy, ten już przed ósmą może iść do domu. Jest to jeden z tych najbardziej może demoralizujących objawów tej wojny. Jak te setki, tysiące ludzi zarabiających dzisiaj w ten sposób duże sumy potrafią po wojnie normalnie pracować i zarobkować? Jak wykorzenić z psychiki tego pokolenia ten zmysł kombinacji i liczenia na poboczne zarobki, na te poważne nieraz sumy spadające z nieba? Ci tutaj rozmawiają fachowo, na jakich liniach największy ruch, że noce są chłodne. Ktoś wszczyna dyskusję, ile odstępnego powinno się brać za swoją kryjówkę, ponieważ ja też mam zamiar zapłacić sobie wakacje, a wtedy ja będę odwalał burżuja i ty, François, będziesz stał dla mnie po bilet. Śmiechy! Nagle otoczyło nas kilku policjantów. Spojrzałem na zegarek. Za pięć piąta. Mają prawo zrobić kawał. Istotnie. Niech każdy przygotuje piętnaście franków kary i na komisariat. Brzmi surowy rozkaz. Adieu les vacances, pomyślałem. Zgromadzenie protestuje. Tymczasem policjanci śmieją się i popychają nas pod wejścia do kas. To tylko żarty. Wybuchają śmiechy i ożywione rozmowy z władzą. Francuzi skarżą się na swoją policję. Tak, bo nie znają naszej. Tu większość policji sabotuje wszystkie nakazy władz mające na celu prześladowanie obywateli. Przed łapankami Żydów mnóstwo z nich uprzedzono o niebezpieczeństwie, a nieraz zdarza się, że gdy przy sprawdzaniu dokumentów na ulicy ktoś pokaże fałszywą legitymację, policjant szepnie cicho: dobrze podrobiona, allez-y, uśmiecha się i puszcza dalej.
Déat, filar kolaboracji, dowcipnie napisał w swoim L'Œuvre, że nie jest się pewnym, czy większość policji jest pewna, ale jest się pewnym, że większość jest niepewna. Trudno o lepszy hołd.